Witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak udostępnić internet innym użytkownikom sieci poprzez Windows 7, stawiając tak zwany hotspot. Ok, najpierw zacznę od wyłączenia zapory sieciowej antywirusa, gdyż ona może blokować nam właśnie tego hotspota. Ok, zrobione. Teraz klikamy Start, tutaj wpisujemy CMD. Tutaj uruchamiamy jako administrator to okienko. Już tu mamy, kopiujemy sobie tą oto komendę i wklejamy tutaj. Naciskamy Enter. Dobrze, gdy ten krok już mamy ze sobą, mogę Wam wytłumaczyć parę rzeczy. SSID testowa, tu możecie nazwać to, jak sobie chcecie. Na przykład moja sieć domowa, K to jest hasło, również możecie zmienić, tu jest akurat jakieś liczby są, także w zależności od tego, jak to uważacie. Dobrze, dalej wchodzimy w Start, panel sterowania, wyświetl stan sieci, zmień ustawienia karty sieciowej. Tutaj jest to nowo utworzone połączenie testowa. Tu jest moje połączenie internetowe. Klikam prawym, właściwości, udostępnienia. Pozwala innym użytkownikom sieci na łączenie się przez połączenie internetowe tego komputera. Zaznaczamy, wybieramy testowa, klikamy OK. I tutaj jeszcze zostało nam odpalenie tego połączenia. Kopiujemy następny komendę. Wklejamy tutaj, naciskamy Enter. Proszę bardzo, już połączenie zostało włączone. Dostęp do internetu mają oba połączenia, także jest git. Więc tak, to by było prawie wszystko. Mam jeszcze taką komendę pomocną, jeżeli byście mieli właśnie problem. Tworzymy nowy dokument tekstowy. Nazywamy go hotspot. Aha. Jeszcze go nie nazywamy. Kopiujemy do niego tę komendę tutaj właśnie. Bierzemy plik, zapisz jako. Tutaj bierzemy wszystkie pliki i tutaj właśnie napiszemy hotspot.
Bat. No i bierzemy zapisz. Robi nam się właśnie taki oto pliczek. Tutaj. To jest do autoodtwarzania się, bo gdyż to połączenie musi być zawsze odtwarzane przy starcie systemu. Więc dalej tak. Widzimy start. Tu wpisujemy harmonogram zadań. Naciskamy. Jest. I tutaj bierzemy utwórz zadanie. Nazwa hotspot. Uruchom z najwyższymi uprawnieniami. Wyzwalacze. Bierzemy nowy. Tutaj właśnie wybieramy codziennie, czyli zmień harmonogram przy logowaniu. Dowolny użytkownik, włączone. Opóźnij o 1 minutę. Podczas włączania będzie się z opóźnieniem załączać. Akcje, bierzemy nowy. Uruchom program. Bierzemy właśnie ten hotspot. To jest tutaj. Mi akurat. OK. Warunki. Komputer jest bezpieczny. Uruchom wtedy, gdy następne połączenie jest dostępne. Właśnie to połączenie. Bo gdy nie ma połączenia, to nie potrzebujemy, żeby się uruchamiało, tak? Dobrze, bierzemy ustawienia. Jeżeli zaznaczamy po błędzie, jeżeli by nam tam w zależności od tego się nie uruchomiło, wtedy będzie próbować komputer drugi raz uruchamiać tak jakby tą komendę. Klikamy OK. No i to będzie wszystko. Już myślę, że pomogłem Wam. Dzięki. Proszę komentarze, subskrypcje. W razie jakich pytań pytajcie. Siemka.